Tomek i przyjaciele. Wyspę Sodor otacza piękne niebieskie morze. Znajdują się na niej zielone lasy i piaszczyste, żółte plaże. Są tu rzeki, strumienie, a wśród drzew słychać świergot ptaków. Znajdziemy tu wiatraki, kopalnie węgla oraz port witający wesołych turystów. Na wyspie jest także wiele tras kolejowych. A któż tak sapie? To przecież Tomek. Witaj, Tomku. Witajcie na wyspie Sodor.